Bo nie wiem co bardzo.
Co?
Powiedz o tym, jak się to zaczęło w ogóle. Powiedz o tym, że najpierw jeździliśmy na motocyklach, powiedz potem, że...
No to mówiłem to na Youngtimerze niby, no.
A, na Youngtimerze, no tak. Ale możesz jeszcze powiedzieć o tym, że... Nie. <laughs>
Ojej, rzeczywiście, do szkoły aktorskiej chodziła, a teraz nie umiem powiedzieć paru słów o samochodzie, no ja nie.
No nie, bo o samochodzie ja się nie znam na tym.
Już że jesteśmy na Kogucie. Mamy fajnego Mercedesa z jeszcze fajniejszą załogą. Powiedzcie mi, skąd się wzięła u was ten samochód? Miłość do Mercedesa, starej motoryzacji.
Wiesz co, to zaczęło się tak, że od naszego syna, tak, bo jeździliśmy ogólnie zawsze sportami, motocyklami, ale że pojawił się nasz bąbel, to stwierdziliśmy, że no jest to wiadomo, zabawa taka ryzykowna odrobinę.
Od naszego syna.
Sprzedaliśmy motocykle i kupiliśmy sobie właśnie Mercedesika.
Z myślą o tym, że nasz syn później, tak, na 18 urodziny cały zestaw Mercedesa razem z przyczepą, z motorynką, którą mąż też kupił właśnie w myśli o Oskarze.
Dostanie go w prezencie, tak, tak. No i właśnie tak żeśmy sobie stwierdzili, że zamrozimy pieniążki w ten sposób.
Tak.
A wiadomo, w dzisiejszych czasach pieniądz ma coraz mniejszą wartość, więc taki Mercedes, no nie jest to nic specjalnego, to jest 190. Co prawda w dwulitrowym dieslu, z automatem, których jest naprawdę bardzo mało. I tak sobie jeździmy troszkę tu, trochę tam. Koguty dwa razy żeśmy odwiedzili.
Czyli mówisz, to jest twój pierwszy klasyk.
Tak, tak, tak. Jeżeli chodzi o klasyka, to jest nasze pierwsze auto tego typu. I mam nadzieję, że ostatnie, ponieważ niczego więcej nam nie potrzeba. Miejsce dla trzech osób w Niewiadówce jest, bez problemu.
A powiedz mi, skąd się dowiedziałeś o rajdzie Koguta?
Wiesz co?
Z Facebooka.
Chyba z Facebooka, nie powiem ci tak dokładnie skąd, ale jakoś tak przeglądałem jakieś posty.
To było w Wigilię.
Znaczy nie, to już wcześniej wiedziałem o tym, ale po prostu ktoś na jakiejś grupie Mercedesa wrzucił tam post, że był na rajdzie Koguta. Stwierdziłem, że wygoogluję, co to jest, co to za impreza i bardzo nam się spodobała w ogóle idea tego rajdu i to, że można pomóc w jakimś stopniu dzieciom, co jest bardzo ważne dla nas, i to, że można się spotkać właśnie z takimi ludźmi jak ty na przykład, porozmawiać, wymienić doświadczenia.
Ogólnie poznawanie nowych ludzi.
No oczywiście, że tak.
Mhm.
No i to jest w ogóle fajna, fajna sprawa.
A jest możliwość, żebyś na przykład pokazał tam serducho piękne?
Każdy...
Jasne, nie ma problemu. A, nie pokażę, lusterka mam w ustawie 2,5, 2,5, nie, no 2,5.
A, lusterka, no ale dwulitrowy dieselek to każdy wie jak 2,5 to w ogóle. No wolno ssące.
Ale w środku, wolno stąd, ale w środku.
Wolno ssące. To ja przejdę może z drugiej strony i pokażesz mi co, gdzie tutaj masz. Bo tu wygląda w automacie.
Tak, tak, w automacie właśnie. Szukaliśmy typowo auta w automacie i przede wszystkim, żeby był zdrowy od spodu, bo tam wiadomo, jakieś tam zaprawki tego typu, kosmetyczne rzeczy to zrobimy. Robiliśmy właśnie tydzień temu nadkole w nim, bo już tam troszeczkę żarło je. Wstawiliśmy reparaturkę, no i jest sykalafon.
Powiedz mi, co robisz jeszcze w tym samochodzie poza jakimiś olejami, filtrami takimi?
<laughs> Wiesz co, nic, nic, naprawdę.
Nic.
Oprócz olei, świec żarowych, No wiadomo, zawieszenia, jakieś końcówki drążków, gumy, stabilizatora. Nic, zupełnie nic. Olej w skrzyni biegów.
To ile już zrobiłeś kilometrów tym samochodem już?
O, dużo.
Dużo i niedużo. Jeżeli chodzi o takie wypady weekendowe, no to ile tam żeśmy zrobili? No ze 20 tysięcy ogólnie żeśmy zrobili, no to niedużo, no my tam...
No ale weź pod uwagę to, że ile go czasu mamy?
No tak, no 3 lata jest w naszym posiadaniu, no i jeździmy nim typowo weekendowo, w zimę stoi, no i co my tam, tak.
Mhm. Tak, pod kocem. Mhm.
Nasza stała trasa to jest Campino z Warka, <laughs> nasz ulubiony kemping na winiarach.
Ale w środku bardzo ładnie wygląda, ta kierownica w ogóle daje fajny klimat Mercedesa.
<laughs> No tak, to jest Wiktor właśnie, drewniany.
W połączeniu z tą gałką od automatu jest naprawdę bardzo fajnie to wygląda.
No fajnie, fajnie, przyjemnie. Jeszcze koraliki drewniane do tego się komponują.
Tak, koraliki dodają taka taksówka.
Tak, taksówka, dokładnie, dokładnie. No i właśnie wentylują.
Lecz jakby to był budyń. <laughs>
<laughs> No to już w ogóle, to prawda?
Tak.
Tak.
Bardzo fajnie, tu możecie sobie zobaczyć na Instagramie. Naklejeczki są. I oczywiście jest rower, jeden, drugi.
I Alfik.
A gdzie jest trzeci rower?
Trzeci rower jest, Salto, Romet Salto. Ale musimy bagażnik kupić, rynienkę na trzeci rower dla młodego. Chociaż młody jeszcze za mały, no 2,5 roczku dopiero ma.
Tak.
Ale myślę, że jak załapie jazdę na rowerze, to będzie z nami śmigał. Możemy jeszcze niewiadówkę, bo
Dokładnie.
No to pokażmy tą niewiadóweczkę.
przeszła gruntowny remont. Wybebeszyliśmy ją całkowicie, ponieważ wiadomo, tam były PRL-owskie meble, no tam, no
Tak, tutaj było ogólnie tak, bardzo dużo pracy włożone, wszystko mąż w środku wymieniał. Cały środek, meble, wszystko od podstaw robił sam. Pamiętam, jak te szczebelki od podstaw robiłeś same od szafy, od wszystkich szafek w środku możemy zobaczyć.
To jeszcze tylko kończąc, który to jest rok Mercedesa?
8,7.
8,7.
Tak.
A niewiadóweczka?
80.
To idziemy zobaczyć w środku, co macie.
Nie ma problemu, zapraszam.
Tu macie, widzę, żeby nikt nie widział, nikt nie słyszał.
Tak.
Tu mamy oczywiście z zeszłego roku.
Tak jest.
Ze Stegny.
Stegna.
Też byłem. I o, jak fajnie.
No troszkę bałagan.
Może być troszkę nieporządek, bo nie...
Ale nie, no elegancko macie, naprawdę. Tu macie samochody. Fajnie macie. Też miałem kiedyś niewiadówkę i do Rygi pojechała. Przyjechali, kupili, Łotysze zabrali.
Łotysze zabrali.
Po rusku się dogadaliśmy.
I pojechała w świat.
Pojechała w świat.
<laughs> Pojechała w świat, tak jest.
Miałem ją 9 lat, z czego pojechałem tylko raz na Mazury. I stwierdziłem, że dobra, trzeba sprzedać i jest faktycznie 2,5 dieselek.
No Mazur. Wszystko jasne.
Na żółte blachy.
No i to nadkole właśnie było teraz robione tydzień temu. Myślę, że wyszło nawet spoko.
Naprawdę bardzo solidnie. Mhm.
A powiedz, ty na żółtych kupiłeś, na żółte robiłeś?
Tak. Robiliśmy teraz na żółte.
I opłaca się według ciebie?
Myślę, że tak, bo to wiadomo, no, ta strefa czystego transportu teraz będzie nas żarła wszystkich, więc... No jedni mówią, że nie ma sensu, drudzy, że jest sens. No zależy kto gdzie jeździ. No jeżeli bym się kręcił tu gdzieś po wioskach okolicznych, no to nie jest to potrzebne nikomu. Ale jednak jakbym chciał gdzieś skoczyć, no nawet zlot czy cokolwiek, no na Youngtimera zaraz zaatakują pewnie Youngtimera naszego w Warszawie, więc może być kiepsko.
Jakiś zlot nawet w Warszawie. Mhm. Dokładnie.
No dobra, to dzięki za wywiad. I do zobaczenia
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
na mecie w Mrągowie.
Miejmy nadzieję, że...
Trzymaj kciuki.
<laughs> Tak, trzymaj kciuki.
Dzięki.
Dzięki.
Dziękujemy, pa. Tam właśnie, o, no.
Czekaj, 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 dobra, tu.
Nie, nie, nie tu. Może...
No gdzie tu? Zakleję inną.
Nie, nie, na tylko... No to może tu, no.
No, tu.
Jesteś pierwszą osobą, która tą naklejkę dostała.
Ach, kurczę, no.
Świeżo kupiona, chwilę przed kogutem.
Będzie.
A ja dzisiaj naklejałam rajdowe.
Naprawdę nawet jej to wyszło, bo ci powiem, że rok temu naklejałem i taki dramat zrobiłem, żeby...
To ci coś powiem, w zeszłym roku nie nakleiłem naklejek, nakleiłem je dzisiaj.
Dzisiaj, a! <laughs>
<laughs> Więc dzisiaj nakleiłem z dwóch edycji.
Z dwóch edycji, no.
A ja całe serce, ręce mi się trzęsły, żeby dobrze to zrobić, bo mąż patrzy.